Siemanko, to ja LukiEn i witam Was w odcinku informacyjnym. No i tutaj, jak widzicie, mamy rozpisane serie, ale będą też inne serie. I dobrą informacją jest to, iż tutaj do tych serii będzie się też zaliczyła FIFA World. No i będą również inne serie, no i do tych skrótów dołączy się też podkład dźwięku z mikrofonu, gdyż znalazłem program, który na to pozwala. Właściwie ustawienia w programie, który na to pozwala. No i tutaj zaczniemy od tych serii. Nożna News, no tak jak wiemy, seria, która jest najczęściej wrzucana na ten kanał, ma najwięcej odcinków ta seria. No i też tą serię będziemy nadal kontynuować i mam nadzieję, że będzie się Wam ta seria podobała. Wiem, że może być ona troszkę przynudzająca, ale no tutaj te informacje po prostu chciałbym Wam przedstawić. No i ta seria też będzie dalej kontynuowana. Tak, Euro dwa tysiące szesnaście preview. Więc tutaj będą specjalny, specjalna seria przed Euro dwa tysiące szesnaście, przygotowania do Euro dwa tysiące szesnaście na temat stadionów i w ogóle zgrupowań zespół, zespołów, właściwie reprezentacji. No i też specjalnie na Euro dwa tysiące szesnaście ta seria powstanie i mam nadzieję, że będzie Wam się ta seria naprawdę podobała i miło kojarzyła z tym kanałem, bo na pewno do, do Mistrzostw Świata dwa tysiące osiemnaście e, będzie oddzielna seria. Myślę, że tam będzie jeszcze dużo, dużo więcej odcinków, ponieważ no, Mistrzostwa Świata, jak wiemy, są o wiele ważniejszym niż Euro wydarzeniem, ale Euro też na pewno jest dosyć ważne. No i my miejmy nadzieję, że nasza reprezentacja Polski się właśnie tam dostanie. Dobra, tutaj Go-Kart Go Turbo, no to jak wiemy najpopularniejsza seria na moim kanale. Właściwie nie seria, bo to był jeden odcinek, który jest nadal nieprzebity od prawie że półtorej roku. I też właśnie będzie niedługo, już właściwie jest drugie w lutym, w lutym yy, rocznicy, właściwie nie, dwa i pół roku będzie yy, mój kanał już na YouTubie i mam nadzieję, że yy, Tutaj ten kanał się teraz naprawdę poważnie rozwinie. No i naprawdę na to liczę. No i ta seria, myślę, że na pewno będzie zapamiętana do końca tego kanału, bo na pewno zakończenie tego kanału przyjdzie z czasem, ale to na pewno jeszcze nie teraz. Jeszcze sporo, sporo tutaj odcinków będzie. No i tutaj widzimy kolejną serię F jeden dwa tysiące trzynaście, ale zapisaną w nawiasie, ponieważ ta seria nie jest pewna. No i mam nadzieję, że tutaj pod tym odcinkiem napiszecie komentarze, czy tą serię nagrać, no ponieważ tutaj mam limit dziesięciominutowy i tutaj musiałbym podzielić to na części, ale no jest to możliwe, no myślę, że to nie będzie aż tak bardzo przeszkadzające. No i nie wiem, czy chcecie, abym tą serię nagrywał. Jeśli tak, to napiszcie w komentarzu, że tak, no a jeśli nie, to nie, napiszcie, że nie. Jeśli tutaj nie będzie odpowiedzi w komentarzach, też myślę, że nie będę tej serii mm, nagrywał, ale zobaczymy, jak to będzie. No tutaj i inne, no i z tych innych zaliczam, do tych innych zaliczamy FIFA World, właściwie skróty no z meczów. Tutaj już niedługo pojawi się odcinek na temat mojego składu. No i zobaczycie sobie, jak w tą FIFA po prostu gram. No i myślę, że w ogóle różne gry tutaj będę nagrywał. No i na pewno tutaj, jeśli będzie jakaś nowa seria tutaj na temat na temat tutaj właśnie piłki nożnej, czy też powrót do W W E News. No nie wiem, czy tutaj powrócę do tej serii, bo po prostu nie oglądam już W W E od jakiegoś sporego czasu, no i po takiej przerwie długiej od oglądania W W E znowu tutaj yy, będę tak wiele wiedział po prostu W W E, bo wtedy no to na pewno, na pewno wiedziałem sporo, sporo więcej, ale yy, zobaczymy. Myślę, że yy, ta seria się jednak nie pojawi. Jeśli się pojawi, na pewno odcinek informacyjny również będzie na ten temat. No i to by było właściwie na tyle w tym odcinku informacyjnym. No i tutaj już jeszcze dzisiaj pojawi się odcinek z FIFA World właśnie z tej serii. No i być może pojawi się jeszcze jakiś inny odcinek. Do zobaczenia, cześć.